Dzień dobry, witam Państwa. Sytuacja, która ukazuje nam się od samego rana, jest znacznie różna od tej, która była obecna jeszcze na zakończeniu wczorajszej sesji. Euro złoty osłabił się o prawie 2 grosze i w tym momencie oscyluje na poziomach rzędu 3,7210, 3,7200. USD-PLN również podszedł do góry i w tym momencie znajduje się na poziomach rzędu 2,6250, 2,6220. Oczywiście zareagował również euro-dolar, który z poziomów 1,4120, 1,4130 w dniu wczorajszym zszedł na poziomy poniżej 1,42 na 1,4170, 1,4160. W dniu dzisiejszym poznamy cztery publikacje. Pierwsza z nich to godzina 11:00, inflacja HICP w strefie euro. Wartość oczekiwana to 2,1% względem 1,7% z miesiąca poprzedniego, także tutaj dosyć dynamiczny skok w górę. No i myślę, że od tej pory będziemy bacznie obserwowali ewentualne posunięcia Europejskiego Banku Centralnego. Również o godzinie 11 indeks ZEW w Niemczech, wartość oczekiwana to minus 22 punkta względem minus 18,1 punkta z miesiąca poprzedniego, także tutaj sytuacja delikatnie się pogarsza. O godzinie 15:00 przenosimy się do Stanów Zjednoczonych. Tutaj napływ kapitału netto w miliardach dolarów. Wartość oczekiwana to 60 miliardów względem 19,2 miliarda z miesiąca poprzedniego, także duży, duży skok, który myślę, że krótkoterminowo może korzystnie wpłynąć na dolar. 15 minut później, bo kwadrans po trzeciej, produkcja przemysłowa również w Stanach Zjednoczonych. Wartość, którą oczekujemy, to wzrost o 0,1% względem wzrostu 0,2% w miesiącu poprzednim, także tutaj naprawdę wartości znikome. Cieszą wzrosty, ale biorąc pod uwagę fakt, że gospodarka amerykańska ma o wiele, o wiele większe możliwości, jest to publikacja nadal na poziomie na pewno niesatysfakcjonującym ekonomistów amerykańskich. Szanowni Państwo, dzisiaj nad ranem, bo w nocy o pierwszej naszego czasu miało miejsce wystąpienie Bena Bernanke w klubie w Stanach Zjednoczonych, w klubie oczywiście ekonomicznym. Odnosi on tam się do aktualnej sytuacji gospodarki Stanów Zjednoczonych. To, co powiedział, to fakt, że w najbliższym czasie będą się starali utrzymać inflację na niezmienionym poziomie oraz tak stymulować gospodarkę, aby mimo wszystko wydobyć się z dołka i w 2008 roku zacząć odnotowywać wzrost. Dziękuję Państwu uprzejmie, życzę miłego dnia, do widzenia.